Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj czas na wyniki rozdania, ale zanim do tego przejdę, pokażę Wam, jakie zakupy zrobiłam w dniu wczorajszym. Nagrałam je tylko, bo nie miałam kompletnie siły, żeby nagrać, pomimo że miał filmik się pojawić czternastego lutego, ale ze względu na to, że od piątku wieczora bardzo źle się czułam, nie byłam w stanie w ogóle tego nagrać, więc dwa dni praktycznie były wyjęte z kalendarza, ale dzisiaj już jest trochę lepiej, więc wracam do Was, nagrywam i opowiem Wam też o zakupach, o pewnej szmince, którą kupiłam, jestem nią zachwycona, a szczególnie, a mam ją na ustach, nie wiem, czy widzicie, ona jest taka delikatna, fajna, nawet całkiem dobrze się trzyma, ale o tym Wam powiem później. Pokażę Wam, co kupiłam wczoraj. Robię też deser, galaretkę z skyrem i owocami, zobaczycie. Także ona już się mi mrozi w lodówce, bo miałam nagrać, zapomniałam całkowicie, a wieczorem będę robić banany w cieście, także zobaczymy. A teraz Wam pokazuję, co kupiłam, co mam przy sobie, bo spożywcze rzeczy mam właśnie w kuchni. A tutaj mam, co kupiłam, takie luźne rzeczy, głównie w Rossmannie. Kupiłam płatki hydrożelowe, nie ma tego dużo naprawdę, o zapachu hibiskusa z kofeiną i z kwasem hialuronowym. Jeszcze ich nie miałam, więc zobaczymy, jak się sprawdzą. W Rossmannie dostałam pina, to jest żel, butelka żelu z pianką. Taki. Dajcie znać, czy zbieracie, czy Wam się to podoba. Ja przeoczyłam chyba dwa albo trzy, a tak chyba resztę mam i sobie po prostu kolekcjonuję, chowam do pudełeczka. Nie nosiłam jeszcze. Wczoraj kupiłam pierniczka takiego z uroczymi truskaweczkami z napisem kocham Cię. Jest to pierniczek z Rossmanna, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, są one jeszcze. Pieniążki w całości idą na szlachetną paczkę, to kupiłam wczoraj, a parę dni temu kupiłam też dwa Takie. Jeden z takimi wisienkami dla Ciebie, a drugi z żyrawkami. Także mega piękne są. Ja kupiłam, ponieważ jak wiecie, dużo wysyłam paczek przesyłek, więc te serduszka polecam do moich przyjaciół zagranicznych. Także mam nadzieję, że dotrą w całości. Kupiłam też takie serduszko, jeżeli mnie obserwujecie na Instagramie, z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i też napisało Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, takie czerwone. Miałam go na relacji, ale nie wiem, czy widzieliście. To też właśnie poleciał do mojej przyjaciółki z Francji. Mam nadzieję, że otrzymała już i jest w całości, więc te pewnie pójdą do, tak mi się wydaje, że do Korei, do Japonii, a trzecie zobaczymy. Także będzie fajna niespodzianka, myślę. Przy kupywaniu teraz tego pierniczka wczoraj, tego z truskaweczkami, kupywałam jeszcze czekoladę z Rossmanna. Jezu, oni mają tak obłędną czekoladę. siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje, wzięłam dwa opakowania. Jak nie zapomnę, to Wam pokażę, jak będę w kuchni. No ale jest naprawdę pyszna i okazuje się, że nie w każdym Rossmannie jest. Kiedyś było to wszędzie, a ja byłam w trzech i tylko w jednym było. I kupując tego pierniczka z tą czekoladą, otrzymałam dwie saszetki. trzynastego lutego, Dzień Kochania Siebie. Spójrz na siebie z miłością i to są płatki pod oczy. Mega fajne zaskoczenie, miłe, więc naprawdę rewelacja. Dostałam dwa, także mega fajnie. Wydaje mi się, że to chyba zasugerowało się tym pierniczkiem, bo najpierw położyłam te rzeczy, co miałam, tę czekoladę i te płatki. I przy kasie właśnie były te pierniczki, bo kiedyś było więcej poprzedni raz, a teraz były już resztki. I wziąłem, dopiero jak wzięłam tego pierniczka, to pani mi dała płateczki. Także mega fajnie. Kupcie, naprawdę wspierajcie takie akcje, bo naprawdę warto, a to jest akcja pewna, że tak powiem, a nie jakieś tam przekręty. I co jeszcze tu mam? I ostatnia rzecz, jaką kupiłam w Action, walentynkowe pocztóweczki. Są to pocztóweczki do diamentowego ozdabiania, także ja ostatnio staram się jakieś takie robić rzeczy, lubię to, wkręciło mnie to i tu jest sześć pocztóweczek, które trzeba wykleić. Właściwie zaraz Wam pokażę, jak ten zestaw w środku wygląda, jeżeli byście byli ciekawi. Ja jeszcze mam obraz do zrobienia i inne rzeczy, pewnie te pocztówki pójdą w przyszłym roku, ale już sobie zrobię i będą czekać na przyszły rok, bo już w tym roku jest po walentynkach. To kosztowało chyba sześć złotych, coś takiego. I były chyba tylko te rodzaje, nic innego walentynkowego nie widziałam, a szkoda, myślałam, że coś jeszcze znajdę z jakimiś zapisami, fajnie by było, ale były tylko te. Dodatkowo kupiłam jeszcze zdrapeczki za dwa złote pensję, mamy tu pięć, więc mam nadzieję, że przyniosą mi szczęście, ale żeby nie było, że tak tyle gadam, to jeszcze Wam powiem o tej pomadce, co mam na ustach. Jest to pomadka z Wedla, taka. Powiem Wam, że jest rewelacja, jest edycja limitowana o zapachu gumy balonowej. Tak sceptycznie byłam do tego nastawiona, ale ona tak pachnie gumą balonową, jakbyście gumę jedli, naprawdę bomba. Ma taką, taki pędzelek.
Oh, Piękny zapach, naprawdę. I jest całkiem inna niż na ustach, zobaczcie. Hmm? Bardzo ładnie. I powiem Wam, że naprawdę całkiem długo się utrzymuje, kilka godzin, więc nie jest tak źle, więc jak sobie pomaluję w pracy, przed pracą, w pracy po paru godzinach idę dopiero na przerwę po jakichś czterech, pięciu godzinach, więc wtedy idę na przerwę i dopiero po przerwie sobie znowu pomaluję, więc naprawdę jest bombowa. Jak na taką zwykłą pomadeczkę to jest fajna i w ogóle taki nawilżająca jest i taki fajny posmak jest w ustach, takiej gumy balonowej. Ale z tej serii też kupiłam puder jasna wanilia, coś takiego rozświetlający, ale niestety one były takie zafoliowane, że tak powiem, że nikt tam paluchów nie wkładał, ale niestety pęknięty, pokruszony, troszkę mnie to zniesmaczyło. Dzisiaj w ogóle go użyłam, ale stwierdziłam, że nie będę go używać na całą twarz, ponieważ on ma drobinki brokatu i jest rozświetlający, więc tylko chyba będę używać go na policzki, bo tak trochę kiepsko na czole się świecić brokatem. Co jeszcze Wam powiem? No i kupiłam z tej firmy też ym, cień do oczu. Cień do oczu. Bardzo fajny, ale też był pokruszony, pomimo że był zaklejony. Więc no tak średnio, ale staram się go zużyć, bo nie mam tendencji wywalania kosmetyków, więc go zużyję. Ale ta pomadeczka na razie jest bombowa i były jeszcze inne warianty, ale na razie się skusiłam tylko na ten i jestem zadowolona. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć, tak szybko pomyślę, bo myślę, czy coś jeszcze kupiłam z takiego kosmetyku? Nie, kupiłam jeszcze hennę, ale zostawiłam to na stole, bo po nagraniu będę robić, bo widzicie, moje brwi znikły, <laughs> nie ma ich. Miałam iść do kosmetyczki, ale stwierdziłam, póki jeszcze mam takie dziwne epizody zdrowotne, to wolę jednak sama sobie zrobić, niż później się stresować, że coś się wydarzy u kosmetyczki, <laughs> więc na razie to odpuszczam. No i to chyba na tyle. Więc chyba przejdziemy zaraz do drapania tych zdrapek, ale zanim do tego, to pokażę Wam, jak się prezentują te pocztóweczki. Może jak będę wyklejać, to Wam wrzucę w shorta. Co myślicie? Dajcie znać w komentarzach i chodźcie, pokażę Wam, jak to w środku wygląda. W ogóle w Action jakiś czas temu kupiłam taką właśnie podkładkę z takimi, jak widzicie, kredkami, żeby się lepiej coś robiło i więcej stołu mi to zajmuje. Już pokazuję. W tym zestawie walentynkowym mamy tradycyjnie taką, taki pojemniczek z tym długopisikiem, z klejem. Oczywiście różowe diamenciki, jest ich naprawdę sporo odcieni. I koniec. Mamy tutaj instrukcję obsługi, no ja tego nie potrzebuję. Mamy tu różnokolorowe koperty, także od razu w zestawie. I pocztóweczka z balonami, tu wszystko musimy wykleić. Tutaj serduszko, no ta będzie fajna do dłubania. Także tutaj takie serduszeczka.
Tu mamy takie, no podobne są, a w środku nie ma nic kompletnie, ale myślę, że jak się wyklei, to będzie spoko to wyglądać. I tutaj takie zwykłe serduszko. Jest co robić, będzie co dubać. Oczywiście tutaj musimy nakleić na te cyferki, tu mamy literki, widzicie? No to na nie naklejamy diamenciki i tak to się prezentuje. Jeżeli będziecie chcieli z tego shorta, dajcie znać w komentarzach, to pomyślimy, coś nagramy. A teraz jak już Was obróciłam, przejdziemy do tych zdrapeczek. Zobaczymy, czy udało mi się wybrać szczęśliwe. Także mamy pięć pensji i sprawdzamy, co się tu znajduje. Dobra, trochę Was przybliżę. Może zaczniemy od początku. Jest to zdrapka siedemdziesiąt pięć. Już sobie patrzę. Tak będzie chyba będzie lepiej widzieć. Wygrywające liczby. Jakie tu są? Kurczę, muszę Was jakoś tak... O, chyba teraz jest ok. Wygrywające liczby to dwadzieścia cztery i szósteczka. Więc szukamy tych liczb. czternaście. O Jezu, chyba nie widzicie. O, teraz chyba, tak? Teraz chyba będziecie widzieć. czternaście, osiemnaście, ale odbijacie się. Czekajcie, może zmienię światło. O, chyba teraz lepiej. osiemnaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden i, i pensja. Czyli nie ma tu nic w tej zdrapce. Sprawdzę jeszcze dla formalności. No niestety zdrapeczka jest pechowa, szkoda. No ale jeszcze jest szansa czterech pozostałych. Tą odkładam. Zdrapeczka o numerze siedemdziesiąt. Jak widzicie, nie jest to po kolei. I sprawdzamy nasze liczby siedemnaście oraz trzydzieści pięć. O, trzydzieści pięć tam mieliśmy. Dobra, sprawdzamy, co tu się znajduje. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, oj, chyba nie widzicie. Tak, bym musiała wyżej, żebyście lepiej widzieli. trzydzieści pięć, mamy trzydzieści pięć, czyli ta zdrapeczka jest szczęśliwa. trzynaście, dziewięć i ostatnia liczba to wow, trzydzieści pięć. No mega fajnie. Mega fajnie, więc sprawdzam, co tu się znajduje. Mamy dwa złote i dwa złote, czyli cztery złote wygrane. Jest taka możliwość. Od razu sobie wydrapię kontrolne, a właściwie zrobię to może później, żeby nie marnować czasu. Przejdę do zdrapki numer sześćdziesiąt jeden. Także od razu sprawdzam nasze wygrywające liczby. Jest to jeden i siedem, takie małe. Zdrapka o numerze sześćdziesiąt jeden. jedenaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, widzicie? Czy nie widzicie? Chyba widzicie. Mamy pensję czternaście i trzydzieści, czyli tutaj nic nie ma, nic się niestety nie udało wydrapać, a kontrolne się gdzieś ukryły. Nie widzę ich w ogóle. O, jest tu L i widzicie te kontrolne? Czy ty... O, tu się schowały. Widzicie, L, D, R. No to czyli pechowa. Sobie wyczepię te okruchy, zobaczcie, ile tego jest. Zdrapka o numerze sześćdziesiąt dwa. Może ta będzie szczęśliwsza. trzynaście. No, zaczyna się naprawdę szczęśliwie. I czternaście. Myślę, że tutaj coś wygramy. Są to liczby takie, które nawet lubię. trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć. Mamy pensję. jeden, dwadzieścia trzy. No, czyżbym pochwaliła tą zdrapkę? Niepotrzebnie chyba. I niestety też tu nic nie wygraliśmy. A wielka szkoda. Pechowa. Przechodzimy do ostatniej zdrapeczki z numerem siedemdziesiąt cztery. A nasze wygrywające liczby to dziewiętnaście i dwadzieścia jeden. Całkiem fajne liczby. Więc czy się okażą szczęśliwe? dwadzieścia cztery, osiemnaście, blisko, blisko, bardzo blisko, sześć, trzydzieści jeden, czternaście i, i ta pensja nieszczęsna, która się nigdy nie pojawia w podwójnej formule naszej. Trudno.
Gdzie te kontrolne znowu się ukryły? Powinny być mniej więcej zawsze w tych samych miejscach, a one nigdy nie są. Ok, czyli na pięć zdrapek wygrałam tylko cztery złote. No niestety niezbyt dobrze mi poszło. Także jeszcze się na chwilę do Was odwrócę, poczekajcie. Jak widzicie, kochani, niestety nie udało mi się zbyt dużo wygrać w zdrapkach, no ale zawsze coś tam wpadło. Za chwilkę idę poćwiczyć, a później do kuchni zrobię te banany w cieście. Zobaczcie, jak ta moja pianka galaretkowa z truskawkami wygląda. Postaram się nagrać to na koniec filmiku. To chciałabym podziękować serdecznie wszystkim, którzy się zgłosili do rozdania. Bardzo się cieszę, bo było naprawdę sporo tych osób. Wszystkich sobie spisałam do notesiku, który mam przy sobie. Za każdy wasz komentarz danej osoby wpisywałam plusiki. Także powiem Wam, że no dużo, chyba trzy osoby tak najbardziej się wyróżniły tam w mojej sekcji aktywności. Także bardzo serdecznie Wam dziękuję. Kto nie wygrał, niech się nie przejmuje, bo już niebawem postaram się zorganizować kolejny konkurs. I będzie to konkurs wielkanocny, także myślę, że tak w połowie może marca go zorganizuję, jak tylko coś fajnego kupię, żeby Was obdarować. Także myślę, że taki będzie fajny konkursik, także zostańcie, nie odchodźcie. Pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału, bo niestety dwie osoby, no niestety, zapisałam je, zrobiłam sobie przy nich czerwone kropeczki, ale nie miały publicznej subskrypcji. Wielka szkoda, bo też się troszeczkę udzielały, ale nie tak jak ta jedna osoba, która wygrywa to rozdanie, także mega się cieszę, bo jest to osoba, która jest ze mną bardzo długo, już nie pamiętam ile, chyba trzy lata, także naprawdę jest to bardzo, bardzo długo i przeważnie mi komentuje, ale teraz przeszłaś sama siebie, także wygrywa rozdanie Magda Lelek dwadzieścia osiem siedemnaście. Serdecznie gratuluję. Naprawdę tyle tych komentarzy pod filmikiem było, że naprawdę to było bardzo dużo, chyba pod ostatnie, chyba sześć, siedem, nie wiem, bardzo dużo, tam spam był mega, więc nie dałaś się nie zauważyć. Na premierach się też pojawiałaś, także to też był duży plus. No i oczywiście podbicie mojego filmu, w którym tam pisałaś, że podbijasz, było też bardzo, bardzo miłe. Ale jednak to Ty najwięcej tych komentarzy napisałaś i byłaś obecna praktycznie cały czas. Także serdecznie gratuluję. Bardzo proszę, żebyś się odezwała na maila, który jest w opisie, przesłała mi adres swój, a paczuszka zostanie wysłana jakoś w połowie tygodnia, bo akurat się przed pracą będę wybierać do laboratorium i wtedy paczuszkę wyślę. Także proszę, napisz mi swój adres, żebym mogła już przygotować ją, spakować i tylko będzie czekała, aż pojadę na pocztę. Także serdecznie gratuluję. Mam nadzieję, że nadal zostaniesz i będziesz tak jak zwykle.
No i kochani, ja lecę przebierać się i muszę zrobić trening, bo niestety, ale wczoraj go odpuściłam przez moje zdrowie, a dzisiaj chcę nadrobić to i później idę do kuchni. Myślałam, że ten vlog będzie trochę inaczej wyglądał, troszkę pojedziemy razem do miasta, coś w mieście ponagrywam, no ale niestety nie udało mi się. No i te brwi muszę zrobić koniecznie, ale to muszę przebrać sweter, bo zaraz ten ubrudzę i będzie po ptakach. Także no to tyle. Fajnie, że jesteście. Nie wiem, czy jeszcze się zobaczymy, ale postaram się coś dograć. Także idę biegać. Jestem, kochani, już po treningu, także powiem Wam, że ponad trzysta kalorii spaliłam, a ćwiczyłam prawie godzinę, także troszkę się <laughs> zmęczyłam, powiem Wam. I był to niezły wycisk, bo już dawno tak długo nie ćwiczyłam, także powiem Wam, że fajnie, dużo energii. Także ja idę zaraz zobaczyć, jak tata, jak tata, <laughs> ja zaraz idę zobaczyć, jak ta galaretka, ten deserek, co robiłam, czy troszeczkę się zamraża, czy trzeba wylać jeszcze zwykłą galaretkę na górę, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale wydaje mi się, że nie. No i idę sobie zrobić jakąś czekoladę gorącą, bo kupiłam też o smaku KitKata. Nie wiem, dajcie znać, czy jedliście, czy piliście, bo dla mnie to była nowość, takie opakowanie kosztowało chyba dwadzieścia sześć albo dwadzieścia siedem złotych. Także zaraz Wam pokażę, jak to wygląda i zaraz sobie zaleję, bo powiem Wam, że potrzebuję czegoś ciepłego do wypicia. Także mega fajnie. Dajcie znać, czy ćwiczycie, czy robicie coś w tym kierunku. Niedługo lato, przypominam. A ja robię to ze względu właśnie na to, że trochę przytyłam, więc pora trochę nabrać kondycji, że tak powiem. Kondycji i też właśnie schudnąć. Także tyle. Idziemy teraz, kochani, do kuchni. Ja troszkę oddychnę i zrobimy ten deserek, a może już spróbujemy. I właśnie brwi. Jeszcze mam dzisiaj brwi do zrobienia, także może jeszcze do Was później pogadam. Tak się prezentuje galaretka ze skyrem z owocami. Dałam truskawki, a na wierzch brzoskwinki i truskawki w białej czekoladzie, które miałam w zamrażalniku. I spróbujemy, jak to smakuje. Mm. Bardzo dobre, mało słodkie, pyszne. Także idę zjeść.
Wracam, kochani, do Was, żeby się pożegnać, a nagrywam to już drugi raz, bo się okazało, że nie ma głosu, więc mam nadzieję, że tym razem będzie ten głos i usłyszycie mnie i będę mogła już to montować, a nie kolejny raz nagrywać. Sprawdziłam, nagrywa się głos, więc mówię jeszcze raz do Was, że tak, bananki w cieście przepyszne, ale niestety ciasto zbyt rzadkie, pomimo że dałam ciut mniej niż było na opakowaniu sugerowane tego mleka, to jeszcze było za rzadkie, więc cztery banany wykorzystałam, dwa jabłka i jeszcze tego ciasta mi zostało, więc usmażyłam je po prostu tak, suche, zwykłe, bardzo dobre. Jeżeli chodzi o deserek z galaretką i skyrem, pyszny, nie jest za słodki, jest nawet kwaskowaty. Dodałam również, dodałam również mrożone truskawki w czekoladzie białej, pyszne, naprawdę rewelacyjne. Pierwszy raz kupiłam w Lidlu. Normalnie kosztują czternaście złotych, a ja kupiłam za jakieś sześć siedem złotych, coś takiego, więc bardzo, bardzo dobre. Pół opakowania jeszcze mi zostało w zamrażalniku, więc będzie na kolejny raz. A czekolada o smaku KitKatu rewelacyjna, chociaż ja dałam do niej pół łyżeczki cukru i to był błąd, bo była bardzo słodka. Ja od dłuższego czasu już nie jem słodyczy i to mi się wydawało mega, mega słodkie, ale bardzo pyszne, także fajnie. No i to chyba na tyle. Jeszcze raz gratuluję wygranej Magdzi Lelek, także proszę Cię o kontakt mailowy, będę czekać, żebym mogła wysłać nagrodę. A kto nie wygrał, to niech się nie przejmuje, bo już niebawem będzie kolejne rozdanie i myślę, że w tym roku będzie ich dość sporo, także obserwujcie. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, łapkować, komentować, bo naprawdę będzie się tu działo, a mam jeszcze tyle planów i nie wiem, kiedy te filmiki wszystkie dodam, także troszkę się dzieje. No i kochani, to chyba na tyle. Jedynie co to właśnie tego czasu mi brakuje, takiego, w którym mam energię, w którym się dobrze czuję, żeby ponagrywać, bo dawno nie było też filmiku z recenzją książek, ale to nie znaczy, że nie czytam, bo <laughs> czytam te książki, tylko po prostu no nie mam siły, żeby te filmy tak nagrywać na bieżąco, także niebawem będą się pojawiać. Ja jeszcze przed wykąpaniem się zrobię kilka zdjęć właśnie na Instagrama, bo ten profil też trochę zaniedbałam. Jestem tutaj właściwie częściej niż tam. No i to tyle chyba na dzisiaj, kochani. Życzę Wam udanego wieczoru i do zobaczenia już niebawem. Pa, pa!